Udział bierze wiceminister Marcin Warchoł, pan profesor, który tworzył przepisy kodeksu karnego. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dzień dobry, witam Państwa w zastępstwie pana ministra Zbigniewa Ziobry. Mam przyjemność dziś przeprowadzić konferencję o kodeksie karnym. Mamy złą wiadomość dla przestępców. Przestępstwo nie popłaca. Pan prezydent podpisał wczoraj wielką nowelizację kodeksu karnego. Kary nie mogą być tylko nieuchronne, muszą być też dotkliwe, tak żeby odstraszały skutecznie od popełniania przestępstw na przyszłość, tak żeby zadośćuczyniły ofierze przestępstwa. I ten kodeks karny zrywa z filozofią pobłażliwości. 25 lat pan minister Zbigniew Ziobro walczył o zmianę w kodeksie karnym dla Polaków, dla bezpieczeństwa i się wreszcie udało. Bardzo dziękujemy panu prezydentowi za złożenie tego podpisu. To wielki sukces pana ministra Zbigniewa Ziobry. Najważniejsze zmiany. Walka z bezwzględnymi, najokrutniejszymi przestępstwami. Ci, którzy popełniają przestępstwa, nie powinni liczyć na to, że wyjdą na wolność, na przedterminowe warunkowe zwolnienie i wrócą ponownie do popełniania przestępstw. Dziś mamy aż 44,4% kar w zawieszeniu. Co drugi sprawca niemal wychodzi na wolność po odbyciu kary pozbawienia wolności i ponownie wraca do popełniania przestępstw. Aż 40% jest takich sprawców. Przeszło 50% sprawców popełniających zgwałcenie zasługuje na minimalny wymiar kary zdaniem sądów. Otrzymują takie przywileje od sądów. 54,1% gwałcicieli otrzymuje karę do lat 2 pozbawienia wolności, czyli minimalne granice. Skończy się pobłażliwość, skończy się obłaskiwanie przestępców i skończy się wreszcie strach ofiar. Strach ofiar, które boją się, że następnego dnia będą musiały oglądać swojego oprawcę oko w oko. Przestępstwa te najbardziej brutalne pozostają podwyższone. Wypowiadamy wojnę recydywistom. Zostają podwyższone kary dla recydywistów, dla przestępców seksualnych, dla pedofilów. Nie będą się przedawniały zbrodnie pedofilskie. Wprowadzamy recydywę pedofilską. Zgwałcenie połączone ze śmiercią ofiary będzie zagrożone karą od 8 lat do dożywotniego pozbawienia wolności. Nie będzie takich sytuacji jak ostatnio, kiedy sąd apelacyjny złagodził karę dla jednego z brutalnych gwałcicieli, dziewczyny, która zmarła Po zgwałceniu wskutek odniesionych obrażeń pozostawiona na mrozie, w okrutnych mękach skonała. I sąd złagodził wymiar kary z 25 lat na 15 lat. Co trzeba mieć w głowie, żeby tego typu sprawcom łagodzić kary? Dlatego ten kodeks jest zmianą filozofii karania. Nie kodeks karny dbający o przestępcę, kodeks karny dbający wreszcie o ofiarę. Nie będzie takich absurdalnych, tragicznych sytuacji jak pobicie chłopca przez trzech sprawców, kiedy to 2 miesiące spędził w szpitalu, następnie przez rok czasu dochodził do siebie w wyniku rehabilitacji, po czym nie mógł wrócić do normalnego życia, a sprawcy jeden zawiasy, drugi uniewinniony, a trzeci kara więzienia, ale tylko dlatego, że już wcześniej był skazywany. Drodzy Państwo, kary pobłażliwe rozzuchwalają, zachęcają tylko do popełniania przestępstw na przyszłość. Pobłażliwość rozzuchwala przestępców i dlatego ten kodeks karny jest tym, na co Polacy czekali. Czekali na kary sprawiedliwe i czekali na sprawiedliwe wyroki. I takie na gruncie tego kodeksu karnego będą zapadać. Pijani kierowcy wiozą śmierć. W ubiegłym roku z ich ręki zginęło 212 niewinnych osób na naszych drogach. 1917 osób odniosło obrażenia. Ktoś stracił męża, ojca, brata, siostrę. W moich rodzinnych stronach trójka dzieci straciła rodziców z ręki pijanego kierowcy pod Stalową Wolą. Dlatego też ci, którzy będą mieli powyżej 1,5 promila alkoholu we krwi, stracą swoje samochody. Koniec pobłażania dla drogowych morderców. Te rozwiązania sprowadzają się również do zaostrzenia kar. Wypadek ze skutkiem śmiertelnym pijanego kierowcy będzie zagrożony karą od lat 5, z ciężkimi obrażeniami ciała od lat 3. Koniec pobłażliwości wobec tych, którzy powodują zagrożenie życia, zdrowia niewinnych osób na ulicach. Ten, który po raz kolejny wsiądzie za kółko po alkoholu, nie będzie zasługiwał na przywilej kar wolnościowych. Tylko kara pozbawienia wolności dla pijanych kierowców, którzy po raz kolejny prowadzą pojazd w stanie nietrzeźwości. Wreszcie piramidy finansowe. Miliony strat. 19 tysięcy pokrzywdzonych w aferze Amber Gold. Tysiące pokrzywdzonych w aferze Getback. Ludzie tracili oszczędności swojego życia. Także również przeciwko wielkim aferzystom gospodarczym są zaostrzone kary, są tak sformułowane przepisy, żeby szybko, sprawnie i skutecznie karać tych, którzy oszukują, okradają na miliony złotych niewinne ofiary. I dlatego zaostrzamy odpowiedzialność za oszustwo powyżej 5 milionów złotych oszustwo będzie zbrodnią. Powyżej 10 milionów złotych będzie groziła kara od 5 lat pozbawienia wolności. Wręczenie łapówki powyżej 3 milionów złotych, powyżej miliona złotych będzie również zbrodnią, czyli zagrożone karą pozbawienia wolności od lat 3. Wprowadzamy bezwzględne dożywotnie pozbawienie wolności. Sąd będzie mógł orzekać, nie musiał, tylko będzie mógł je orzekać w dwóch wypadkach. Kiedy sprawca jest tak niebezpieczny dla otoczenia, pamiętamy Lex Trynkiewicz, że może na przyszłość kolejne niewinne ofiary skrzywdzić, dlatego też sąd będzie mógł orzec brak możliwości przedterminowego warunkowego zwolnienia. I drugi przypadek, kiedy sprawca recydywista już wcześniej został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności albo 20 lat i ponownie popełnia przestępstwo, za które zostanie skazany na dożywotnie pozbawienie wolności, wówczas sąd będzie mógł również orzec brak możliwości przedterminowego warunkowego zwolnienia. Nie zasługują na wolność ci, którzy dopuszczają się najohydniejszych przestępstw po raz kolejny i stanowią stałe zagrożenie dla niewinnych ludzi. Bardzo dziękuję panu ministrowi Zbigniewowi Ziobrze za nadzorowanie prac nad tym bardzo ważnym kodeksem, kodeksem, na który Polacy czekali 25 lat. Wejdzie w życie w 3 miesiące od dnia ogłoszenia. Przepisy dotyczące pijanych kierowców po roku od dnia ogłoszenia. Dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Zapraszam państwa do zadawania pytań.
Jeśli można.
Przypominam o zasadzie pan jest na konferencjach w ministerstwie. Jedno pytanie na redakcję.
Tak jest.
Fakty TVN w pierwszej kolejności. Bardzo proszę.
Paweł Płuska, Fakty TVN, dzień dobry. Panie ministrze, na rynku we Wrocławiu stoi pręgierz. Nie działa, nawet na wyobraźnię. Ja mam pytanie do pana. Czy zna pan jakichś teoretyków bądź praktyków prawa, którzy twierdzą, tak jak państwo w tym momencie, mówiąc o tych zmianach w kodeksie, że wysokość, a nie nieuchronność kary jest ważniejsza? Bo ja słyszałem do tej pory zawsze odwrotnie.
Szanowni Państwo, nieuchronność kary jest ważna, ale jej surowość jest równie istotna, nawet ważniejsza. Sprawcy kalkulują. Sprawcy doskonale zdają sprawę z tego, jakie przestępstwa grożą za poszczególne czyny. I zaostrzanie prawa karnego, zmiany w prawie karnym są skuteczne. Dowód nasze zmiany w ostatnich latach. Tak samo nam wmawiano, że 25 lat za puste faktury to jak za zabójstwo, że to się nie godzi, że to jest niehumanitarne. I podziałało. Przeszło 30 miliardów złotych więcej wpływów do kasy Skarbu Państwa w momencie wejścia w życie tych przepisów. Automatyczny skok. Tylko dzięki tym zmianom, które pan minister Zbigniew Ziobro przeprowadził. Następne rozwiązania. Alimenty. Byliśmy na przedostatnim miejscu w Europie, jeśli chodzi o ściągalność alimentów. Milion dzieci pozostawało bez należnych im pieniędzy. Zmiany w tym zakresie przeprowadzone w kodeksie karnym skutkują tym, że dzisiaj mamy skuteczność przeszło 230% ściągalności alimentów. Czyli warto zmieniać prawo.
Ostatnie zmiany dotyczące przekroczenia prędkości, nie prowadzone przez nas, przez Ministerstwo Infrastruktury. O 60% zmalała liczba przekroczeń prędkości. Wszyscy widzimy, że na polskich drogach jest bezpieczniej. Także zmiany w prawie działają, warto zmieniać prawo i przestępcy doskonale wiedzą, jakie są przestępstwa, kalkulują dowód. Walka z dopalaczami. Wypowiedzieliśmy wojnę mafiom dopalaczowym. Pan minister Zbigniew Ziobro zmienił przepisy tak, że za samo posiadanie dopalaczy grozi kara do lat 3 pozbawienia wolności, tak jak za narkotyki. Wcześniej ci sprawcy byli bezkarni. Donald Tusk mimo swoich obietnic nie zrobił nic w przedmiocie walki z dopalaczami. Zmieniliśmy konstrukcję prawną. Wcześniej było możliwe mieszanie różnych składników po to, żeby uciekać od odpowiedzialności. Stworzyliśmy przepisy tak elastyczne, żeby objąć wszystkie możliwe zachowania. I dziś dzieci, młodzież są bezpieczne dzięki temu. Rodzice nie muszą się obawiać, że ich dzieci doznają zatrucia albo nawet umrą, bo były przypadki śmierci wskutek dopalaczy. I jaki jest tego efekt? Otóż król dopalaczy groził prokuratorowi generalnemu śmiercią. Dlaczego? Jak wyjaśnił, ponieważ ten zmienił prawo. Więc wynika z tego, że przestępcy doskonale zdają sobie sprawę, ci najbardziej okrutni, wyrafinowani, brutalni doskonale wiedzą, jakie jest zagrożenie i boją się tych surowych kar. To są te dowody, o których wspomniałem, dlatego też dla bezpieczeństwa wszystkich Polaków ten kodeks nowy wprowadzamy. Oczekują go Polacy. Oczekują go i to w ogromnej ilości, prawie 70% obywateli społeczeństwa jest za podwyższaniem kar. Polacy chcą się czuć bezpiecznie i będą się czuli bezpiecznie.
Bardzo proszę kolejną redakcję.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, TVN24. W tym tygodniu Komisja Europejska zaakceptowała tak zwane ustalenia operacyjne w sprawie KPO. Dlaczego im bliżej ewentualnego sukcesu, jeżeli chodzi o wypłatę tych środków, tym głośniej i tym bardziej krytykują państwo premiera Mateusza Morawieckiego i czy tym samym faktycznie potwierdzają państwo swoją rolę jako hamulcowego wypłaty tych środków, jak często określa was opozycja?
Opozycja wielokrotnie nawoływała do blokowania tych środków. Za blokowanie tych środków odpowiada Donald Tusk i Platforma Obywatelska. To oni głosowali wielokrotnie na forum Parlamentu Europejskiego przeciwko swojemu krajowi. Chcę zaznaczyć, że te środki się nam należą. Jesteśmy okradani w biały dzień. Już dawno powinny do nas trafić. Natomiast ta gra, którą prowadzi, perfidna gra przeciwko nam Komisja Europejska, nie ma nic wspólnego z prawem, z praworządnością, z sądami. To jest tylko pretekst. Tutaj chodzi o budowę imperium pod butem Berlina i tutaj wszystkie środki są dozwolone. Ich zdaniem. Łamią prawo bezczelnie, narzucają nam rozwiązania sprzeczne z naszą konstytucją, testują nas, dokąd się mogą dalej posunąć i taki efekt widzimy. To jest efekt tego, że europosłowie polscy Głosują przeciwko swojemu krajowi z Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.
Ja zapytałem pana o premiera Mateusza Morawieckiego.
Panie redaktorze, pozwolę, panie redaktorze, w drugiej torze, ale panie redaktorze, ale będzie możliwość w drugiej turze.
Nie, pan nie odpowiedział na moje pytanie. Nie, ale pan nie odpowiedział na pierwotne pytanie dotyczące relacji z premierem Mateuszem Morawieckim obozu Solidarnej Polski.
Panie redaktorze.
Jak złe one są? No i proszę o odpowiedź na moje pytanie. To pierwsze.
Dajmy pani czeka,
Panie
Ale pan nie odpowiedział na moje pytanie, panie ministrze.
pani tak.
Ja bardzo proszę o odpowiedź na moje pytanie.
redaktorze, ale ja, panie redaktorze, damy szansę panu redaktorowi zadać drugie pytanie. Mimo zasad, które jakby określiłem, bardzo proszę pani redaktor i pan redaktor z TVN24, drugie pytanie.
Ale na pierwsze nie było odpowiedzi.
Dzień dobry, Anna Ubian-Halicka, Polsat News. Ja mam pytanie odnośnie noweli kodeksu karnego. Ponad 170 karnistów napisało do prezydenta list z prośbą o to, by zawetował tę nowelę. Tam jest takie sformułowanie, że ta nowela cofa nas do czasu PRL-u. Mam prośbę o odniesienie się do tych słów.
170 naukowców to jest promil wśród wszystkich naukowców w naszym kraju. Mamy około 100 uczelni prawniczych. Tylko na Uniwersytecie Warszawskim, na Wydziale Prawa, gdzie również ja pracuję, jest około 370 naukowców. Także ci, którzy to podpisali, chcieliby sytuacji takiej jak dotychczas, żeby sąd łagodził karę dla zwyrodnialca, który gwałci, a następnie pozostawia ofiarę na mrozie skrwawioną, pokrzywdzoną, która umiera następnie. Ci, którzy to podpisali, chcieliby sytuacji uniewinniania, wydawania wyroków w zawieszeniu wobec takich sprawców jak ten, o którym powiedziałem, pobił brutalnie swoją ofiarę, a następnie otrzymał jeden uniewinnienie, drugi zawiasy. Absolutnie nie godzimy się na to. Nie godzimy się na to, żeby grupa kanapowych naukowców dyktowała Polakom, jakie prawo powinno obowiązywać w naszym kraju. Chcę zaznaczyć, że aż prawie 70% Polaków jest za zaostrzeniem kar. Nie zgadzamy się na to, żebyśmy byli terroryzowani, żeby Polacy czuli się niebezpiecznie w miejscu swojego zamieszkania, żeby ofiara musiała oglądać swojego oprawcę. I tego typu zmiany, które wprowadzamy, służą bezpieczeństwu niewinnych ludzi. Służą tym, którzy poruszają się po naszych drogach, służą tym, którzy funkcjonują w naszym społeczeństwie i chcą bezpieczeństwa. Nie ma zgody na pobłażliwość wobec przestępców najbardziej brutalnych. Kary łagodne tylko rozuchwalają. Oczywiście są koncepcje liberalno-lewicowe, że trzeba dbać bardziej o przestępcę niż o ofiarę, że trzeba się troszczyć o jego los, a los ofiary czy los niewinnych ludzi nie ma znaczenia. Odrzucamy to. Te rozwiązania absolutnie nie są rozwiązaniami, które powinny w naszym kraju obowiązywać i w trosce o bezpieczeństwo naszych rodaków wprowadzamy te zmiany.
Bardzo proszę, drugie pytanie TVN24.
Panie ministrze, to będzie nadal pierwsze pytanie, ale znacznie uproszczę, może będzie łatwiej. Jak złe są relacje z premierem Mateuszem Morawieckim państwa obozu?
Panie redaktorze, powiedziałem jasno, Komisja Europejska okrada nas w biały dzień. Komisja Europejska stosuje szantaż bezprawny. Co do decyzji pana premiera mówiliśmy w grudniu 2020 roku jako obóz Solidarnej Polski. Apelowaliśmy o weto, więc został w Komisji Europejskiej stworzony mechanizm, który pozwala nam na blokowanie tych środków. I odpowiada za to opozycja, Platforma, Donald Tusk, za to, że pieniądze do nas nie trafiają. Powtórzę jeszcze raz. Absolutnie haniebnym jest głosowanie przeciwko swojemu
Czy to nie jest niewypełnienie kamieni milowych?
Panie redaktorze,
krajowi.
Nie jest głównym powodem nieotrzymania tych środków? Niewypełnienie kamieni milowych, panie ministrze?
panie redaktorze.
Tak dopytam.
Został stworzony mechanizm w grudniu 2020 roku, który pozwala na blokowanie nam tych środków. Wielokrotnie posłowie, europosłowie Platformy Obywatelskiej głosowali za blokowaniem środków w Polsce.
Dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu za udział w
Dziękuję bardzo.
Ostatnie pytanie o ustawę o notariacie, jeżeli mógłbym, panie ministrze, jeszcze, bo to bardzo interesująca kwestia, to państwa w końcu projekt.
dzisiejszym spotkaniu.
Przegrane głosowanie, czy to nie przypadek? Posłowie PiS, którzy nie głosowali, byli przecież na sali sejmowej. Czy państwo to odbierają jako, w cudzysłowie rzecz ujmując, przytyczek w nos dla Solidarnej Polski?
Ustawa o notariacie jest bardzo ważna dla milionów ludzi, którzy czekają na wpisy hipotek do ksiąg wieczystych. Kredytobiorcy, którzy płacą podwyższone raty, czekali na tę ustawę. Czekali na nią przedsiębiorcy, którzy czekają na zapłatę należnych im pieniędzy. Dziś, jeżeli ktoś prowadzi biznes i nie otrzyma środków za usługę lub towar, musi iść do sądu i łaskawie czekać, aż sąd się zlituje nad nim i po wielu, wielu miesiącach zasądzi ten wyrok. Tymczasem te rozwiązania, które wprowadziliśmy, dawały notariuszom prawo wydawania notarialnych nakazów zapłaty, czyli zasądzania wierzytelności przedsiębiorcom niezwłocznie, a następnie wpisywania również do hipoteki do księgi wieczystej. Bardzo ważne rozwiązanie. Dzięki tej ustawie kredyty byłyby tańsze, rozładowane zostałyby zatory płatnicze, płynność w biznesie uległaby poprawie. Same plusy. 7,5 miliona spraw na 15 milionów wszystkich wpływających dziś do sądu to są sprawy rejestrowe, wieczystoksięgowe, sprawy z nakazów zapłaty. Wielokrotnie podkreślaliśmy, że elementem reformy sądownictwa jest ograniczenie kognicji, tak żeby sędzia nie musiał zajmować się całą tą drobnicą, a mógł skupić się na sprawach najbardziej poważnych dla obywateli. I o to w tej reformie właśnie chodzi. Z 15 milionów spraw aż 7,5 miliona docelowo trafiłyby do notariuszy, czyli sędziów braku sporu, którzy mogliby niemalże od ręki wydawać nakazy zapłaty, wpisywać do ksiąg wieczystych hipotekę. Natomiast niestety ta ustawa nie została przyjęta.
Wina opozycji, która Platformy Obywatelskiej, PSL-u, która zastosowała bardzo nieodpowiedzialną postawę wobec naszych rodaków, czekających na szybkie wyroki, czekających na sprawne sądownictwo i na tanie kredyty.
Ale to PiS też nie poparł w 14 posłów, panie ministrze.
I to jest wina opozycji. Co do absencji posłów Prawa i Sprawiedliwości. Ta absencja jest kwestią obiektywną. Nie było kilku posłów, jeden był chory, jeden był za granicą i w kilku innych głosowaniach też przegraliśmy.
Ale posłowie byli na sali, panie ministrze.
Także tutaj absolutnie nie mam żalu do koleżanek i kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. Projekt ten zostanie po raz kolejny zgłoszony. Będę prosił panią marszałek i pana wicemarszałka Terleckiego, żeby to był projekt poselski.
Dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu.
Dziękuję bardzo.